Siemanko, z tej strony Jacks, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Thief Simulator. Jesteśmy już na miejscu. W ostatnim odcinku mieliśmy ukraść biżuterię z domu numer 107. To jest właśnie numer 107. Numer mieszkania 107. No i co? Musimy się tam wbić jakoś, no nie? Dobra, trzeba to zrobić jakoś mądrze. Tutaj chyba w każdym kolejnym pomieszczeniem jest coraz ciężej się włamać. Kaska, radio. Winko, zawsze na propsie. No i dobra, zobaczmy. Możemy na przykład otworzyć te drzwi. Możemy. Ekspres do kawy. Może przydać. Patelnia, czajnik, no tego nie bierzemy, to raczej nie będzie drogie. Pytanie, gdzie jest właściciel? Kaska, kozak. To jest? Chodzony ufon. Router, to też się przyda na pewno. To jest wazon. Lokator nas usłyszał, ale to nic straconego. Przynajmniej na razie. Garniemy router. Tutaj widzę, że jest telewizor i drukarka. Chętnie bym się tym zaopiekował. To może najpierw sobie pootwieramy te drzwi. Bierzemy drukarkę. To niektórędy ten chłop będzie las. On chyba idzie do przodu dalej. Kurde, idzie w naszym kierunku.
Dobra, to na razie sobie zostawimy tutaj na zewnątrz. Zobaczymy, co jest dalej. Nic nie ma. Tutaj sobie lokatorowie śpią. Lokatorowie? Lokatorzy. To ja gadam. No tak. Szafka na dwie czapeczki. Biżuteria jest w sypialni. Mhm. No to fajnie, bo teraz oni są w sypialni, także będzie ciekawie. Dobra. Bierzemy to do bagażnika. Wracamy po drukarkę bodajże, jeżeli dobrze pamiętam. Dokładnie tak. Tak na szybkości spróbujmy to ogarnąć. Biżuteria jest na górze. Kurde, nie wiem jak z tą biżuterią. No ale tutaj mogę rzucić prawym przyciskiem myszy. Aha, w ten sposób. Dobra, fajnie. To trochę mi ułatwi sprawę w późniejszych misjach. Okej, tutaj jest gościu. Zdążymy przejść, zanim on się skapnie, że tu jesteśmy? Chyba zdążymy. Mhm, ochlał nas typ. Dobra. Fantastycznie. Nam się w ogóle nie przejmuj. Ja tylko jestem ekipą remontową. Co ja gadam? Ekipą do przeprowadzek. Remontową to ja nie jestem. Chyba że muszę rozwalić coś w mieszkaniu, to wtedy faktycznie mogę być remontową. To czekajcie, odłożę sobie rzeczy do pudełka. Radio, winko, winko, ekspres do kawy, iPhone, router, radio. Aha, nie ma miejsca. Dobra, teraz mamy na fullu. Lecimy dalej po itemki.
Udałoby się dowiedzieć, co oni robią w trakcie nocy. Czy oni dalej tam śpią? Tak, dwie osoby śpią. Dobra. Tutaj już sprawdzaliśmy wszystko. Tak mi się wydaje przynajmniej. Jeszcze może tą szafkę zobaczmy. A, no i warto. Proszę bardzo, pendrive. Lampa za 4 dolary. To jest wyjście na zewnątrz. Tutaj chyba nic nie było takiego ciekawego. A, myślałem, że to jakiś wazon, a to musztarda chyba. Dobra, musimy się udać na górę. No i to będzie ciekawe w sumie. Dobra, tu nic nie ma. Chyba że coś jest w tej szafce. Ale to raczej nic, co byśmy mogli ukraść. Także lecimy dalej. Kolejny router i tutaj widzę kolejny ufon. Ufon. Dobra, czekajcie chwilę. Bo ja mam, kurde, w tych przedmiotach dwa szklane kubki. One są drogie na Black Bayu, z tego co widzę, ale to jest tylko 2 dolary, więc nawet jeżeli byłoby jakieś mega cenne, no to i tak pewnie będzie tanie. Generalnie. Tutaj mamy wazon na kwiaty, ale to też raczej drogie nie będzie, to tak samo. Dobra, reszta mi się przyda w sumie. I tutaj są drzwi do tej sypialni. Weźmiemy sobie gitarę na to miejsce. Tu jest masa obrazów, kurde. Ja mogę wziąć w ogóle? Mogę. Te obrazy są coś wart. 5 dolków i 7 dolków. No, czyli nie są nic warte. Lecimy dalej. Zobaczymy tutaj szafkę. Nic w niej nie ma. O kurde, jednak coś jest. Dobra, bierzemy telefon. Udało nam się. O, chłopie. Średni moment wybrałeś na wstawanie. Ups.
Dobra, trzeba odczekać chwilę. Niech oni się tam uspokoją. Kurde, akurat teraz musiał wstać, no nie? W ogóle, ale zrobiłem błąd, mogłem go przesłuchać. Ajajaj. No to się teraz będzie, pewnie, teraz to się będzie mścić, no nie? Na mnie. Dalej nie wiem, co oni robią w ciągu dnia. A już jest 6 rano. Ja zacząłem się do nich włamywać o 22, także <laughs> całą noc spędziłem podczas tego włamu. Dobra, oni są teraz w domu. Także ja bym się przespał. Nie wiem ile, może do tej 10? Są teraz poza domem. Także no to jest idealny moment dla mnie. Dobra, od razu wbijamy do sypialni. Mały telewizor, dobra, na telewizor nie ma miejsca. Myszkę weźmiemy. Uszkodzony ufon też weźmiemy. 20 dolków za obraz, kurde, nieźle. Bransoletka. Budzik w sumie, budzik mi chyba nie jest potrzebny. Fajny budzik. A za ile ten budzik w ogóle? Na 30 dolarów? Dobra, to bierzemy, kurde. Wiem, że jest tańszy. To już nic nie ma. Ten obraz jeszcze weźmiemy. Też obrazem chyba i tak nie mogę nic zrobić, bo nie ma miejsca. Chyba że coś wyrzucę. No bo wiecie co? Kurde, nie wiem. Olipka. No to jest... No bez kitu. Dobra, mamy w sumie to, co chcieliśmy. Także spadamy stąd chyba. Nie mam pojęcia, kto wykrył wtargnięcie, skoro nikogo tam nie było. Ała. W sensie nie było nikogo, jeżeli chodzi...
Kurde, goni nas ta policja. Ale nas nie dogoni. Dobra, wracamy do domu. To najwyższa ocena chyba nie będzie. Chociaż mamy A. Także nie jest źle.
Always remember to break down the jewelry. There's a tool for it in the shop.
Lepiej znajdę specjalne narzędzie. Dobra, ogarnijmy to sobie. Narzędzie jubilerskie. 2600 zł. Dobra, weźmiemy to. Zobaczmy, czy mamy coś do sprzedania. No tak nie bardzo. Mhm. Narzędzie jubilerskie powinno być gdzieś tutaj. <clears throat> Jeżeli dobrze rozumiem. Dokładnie tak. I okej, co mamy z tym zrobić? Aha, na tej zasadzie, dobra. Okej. Fantastycznie. Jeszcze jeden.
A professional knows how to handle a real safe. Are your lockpicking skills up to the job?
No pewnie, człowieku. Wiesz w ogóle, kim ja jestem? Jestem JacksTV. <laughs> No. Dobra, lecimy do Lombardu. Chociaż, dobra, zobaczmy. Co możemy u ciebie sprzedać w ogóle?
Welcome back.
To mogę ci sprzedać, to też mogę ci sprzedać, to tak samo. Mhm. To też. Części za 800. Tobie części nie chcę oddawać. Zobaczmy, czy jest to na Black Bayu. Jeżeli nie będzie, no to się wrócimy najwyżej. Ale myślę, że będzie na Black Bayu, no bo chyba nie po to to rozmontowałem, żeby sprzedać i tak u jubilera. Także no. A jednak. Dobra. To wracamy się.
Welcome back.
Welcome back. My. I jeszcze ci dam rzeczy z pudełka. Ile wciąż je mam? Mam. Dobra.
Proszę bardzo. I co mamy? Poznać otwieranie zamków poziom 4. Dobra, to się zaraz ogarnie. Okej. Tutaj mamy narzędzie do otwierania sejfów, jeszcze potrzebujemy. O kurde, to nie wiem, czy mi kasy starczy, tak szczerze. 2,5 tysiąca, mamy 3000. Także, no ledwo. Okej, co mamy zrobić? Obracaj we wskazane przez strzałki kierunku, dopóki nie zmieni się odgłos wydawany przez mechanizm. Gdy to nastąpi, obracaj ostrożnie we właściwym kierunku, dopóki kombinacja nie zostanie przyjęta. Następnie zacznij obracaj przeciwnym. Okej. Dobra. W porządku.
An important document has gone missing from Mr.
Ogarniam.
Lombardi's desk. I've got a feeling it's in Greenview 102. Be a good debt slave and check it out for me.
Nie ma problemu już, to idziemy ogarnąć. Mógłbym kupić jakąś podpowiedź. Tylko że ja prawie w ogóle kasy nie mam teraz. Kradnij dokument z domu 102. Tutaj jest domek 102. No zobacz go. Nie sięgam chyba do nich. To nie byłem ja. Dobra, muszę podejść do tego okna. Mogę ukraść krasnala? Nie mogę, szkoda w sumie. O, kurde no.
No, co? Lokator mnie zastrzelił. Co jest grany? Ja nie sądziłem, że lokator może w ogóle takie rzeczy robić. Dobra, czyli ja generalnie nie mogę podejść za blisko. Bo inaczej mnie gościu zastrzeli i to tak w ogóle bez pytania, no nie? A, myślałem, że to jest telefon czy coś, a to po prostu dziura na parasolkę. Tu jest chłop. No musisz się koleś odwrócić, żebym cię wysłuchał. Dobra, nie dowiedzieliśmy się zbyt wielu w sumie informacji. Potrzebowałbym nóż do szkła, ale takowego nie mamy. Wiecie co, to ja bym się może przespał do czasu, kiedy oni... Znaczy w sumie, kurde, bo czerwony pasek to jest moment, to jest czas, w którym oni są w domu. Niebieski to jest czas, w którym są poza domem. A szary, no to po prostu chyba nie wiadome. Także ja bym po prostu przespał ten czas, kiedy oni na pewno są w domu. No i wtedy zobaczymy, co z tego wyniknie. Dobra. Niedaleko jest parking, także kozaczek.
Dobra, to się wyklepie. Prześpimy się... Ja nie wiem do której. Może do 22 już, żeby mieć tak pewniaka, że ten czas, w którym oni są w domu, minie, no nie.
Z favorites.
I wracamy tam ponownie. Dobra, to się też naprawi. <clears throat> Kurde, niezły, niezły koleś, no nie? Wychodzi z samochodu z złomem w ręku. Dobra, wy sobie przejdźcie. W ogóle jaki tu jest ruch? Ja nie mogę. To jakaś impreza się tu zrobiła, czy co? Kłócam w nietypowym miejscu, bo mnie, kurde, 50 groszy znalazłem. 50 groszy, no nie widzicie? O panie, potrzebny jest klucz wejściowy. A w nocy wszystkie okna są zamknięte. Czy ja je mogę rozwalić? Nie mogę ich rozwalić, to ja nie wiem w sumie co zrobić, ej. Bez kitu. Powiem wam, że nie wiem, jestem w szoku, nie wiem co zrobić. Potrzebujemy klucz numer 102 do budynku 102. Tyle, że my go nie mamy, także ja chyba kupię sobie podpowiedź. No bo nie widzę innego rozwiązania za bardzo. Mógłbym ewentualnie kupić ten zestaw do otwierania szyby. Literka D. Ocena D. No trudno. Zobaczmy, ile to w ogóle kosztuje. Do szkła 2,5 tysiąca. Mamy tylko 500 dolków. Także dużo nie zrobimy. Forum kradnij. To numer to był 102.
Aha, czyli my nawet nic o nim nie wiemy. To powiem wam, że jest przypał, no nie? To taki solidny. Powiem wam, że kurde, nie wiem, teraz jest serio przypał. To znaczy, że... Aha, to są zadania, które sobie mogę zrobić, żeby sobie dorobić. Ale nie, my sobie tego nie będziemy robić, przynajmniej na razie. Zajmiemy się tym domem numer 102. Musimy tam przyjść w takim razie w dzień. Co dalej z tym zrobić? Pojęcia nie mam. Gdzie jest ten parking? A tutaj jest, dobra. Prześpimy się do 6 rano. <clears throat> No i musimy jakoś ogarnąć. Musimy jakoś tam wejść. Nie mam pojęcia jak. A oni właśnie wracają do domu. Blokuje ruch uliczny. Dobra, trudno, no ten ruch będzie trochę zablokowany i tyle. O Jezus. Gdzie ja... Co, drzwiami ci blokuje? O to ci chodzi? Nie no, bez kitu. Typiara, nie ma nikogo. Nie mogę teraz w ogóle wejść tutaj. Co za... Dobra, wiecie co? Ja tutaj zakończę ten odcinek. Ponieważ no nie mamy klucza. I jeszcze mi się samochód zbugował. Także ja wam dziękuję bardzo za uwagę. Odcinek troszkę taki chaotyczny, no ale wiecie, mimo że to jest już czwarty odcinek, no to wciąż jeszcze się uczę, jeszcze to wszystko jest chaotyczne, ale z czasem myślę, że się nauczę. Także ja wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Kolejny już myślę będzie bardziej ogarnięty. Myślę, że sobie zrobimy parę tych zadań pobocznych, żeby zdobyć kasę na zestaw do robienia dziur w szkle. Ja tymczasem się z wami żegnam. Trzymajcie się i do następnego. Cześć.